Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Patryk45, PatrykGaming, a przed nami kolejny odcinek z Angry Birds, tym razem Rio czy Rio, jak tam chcecie. Tak. Na początku pytanie, to jest Jezus, czy mi się wydaje? <laughs> Angry Birds Rio, tak, bardzo pogodna gierka. Widzimy tu jakieś cytrusy, kiwi, bardzo lubię kiwi, jakieś tu pomarańczka. Wow, w ogóle świetnie, grafika super, wszystko mi się tutaj podoba, ale zaczynamy po prostu grę. Jest tutaj troszeczkę tych poziomów. Tu jest pierwszy poziom, przeszedłem sobie chyba 3 poziomy, tak? Nie. Ile tego przeszedłem? Aha, to jest z drugiego poziomu naliczanie. Dobra, troszeczkę sobie tego poprzechodziłem, ale oczywiście w odcineczku również przejdę wszystko. To jakiś film. Zobaczymy co i jak. Rio, aha. Rio de Janeiro, tak? Czy coś tam, nie wiem. Mniejsza, zwierzaczki przywieźli i mamy je rozdupcyć. Okej. Hop. Aha, tu nie ma tego co w Star Warsach. Że wiecie, że pokazuje nam gdzie leci, tylko dopiero teraz. Ale nic, idzie i tak przeżyć. Dobra, 3 gwiazdeczki? Nie, 2, bo mało rozpierdolu. Następny poziom. Aha. Będę celował tam wyżej, żeby może spadło coś na to. O, nic nie spadło. Trudno. Wow, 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 Patryk, za wysoko, za wysoko, za wysoko. O. Teraz może być. Ptaszki uwolnione. I oczywiście liczę na wasze pozytywne oceny i komentarze pod tym filmem. Piszcie, co sądzicie o tej grze. I piszcie, czy wam się podoba i w ogóle, i w ogóle. I oczywiście łapki mile widziane, pamiętajcie. Hehe, ale dałem po kartonach. Jak Hanka. <laughs> Wjechałem w kartony jak Hanka. <laughs> Pięknie. Bum. Ajajaj, nie udało się rozwalić tamtego hopsa. Hopsa i tu ostatnie nam zostało. Tylko czy uda nam się w to wjechać? Zrobimy tak. Pięknie. Yo, yo, yo. Zielone, pamiętajcie, motywuje. Tak, zielone, zielone, liczę na was. Ajajaj, tamtego mi nie rozwaliło, ale żaden problem. Trach. Bum, gleba. Jest pięknie. W KFC.
Pięknie. O, teraz małe ptaszki. Małe ptaszki lubię. Pom, pom. Ale nic nie zrobiło. Ojeju, jeju, nie zabiło. Ale wjechało w to. Tylko szkoda, że nam nie zabija tego wszystkiego tu, ale... Dobra. O, nawet. Będzie tylko jedna gwiazdka najprawdopodobniej. No ale najważniejsze, że rozwaliliśmy ptaszki. Następne. To są ananasy. Ananas to jest mój ulubiony owoc. O. Bum. Pięknie. Jedna gwiazdeczka będzie, czy dwie? Wydaje mi się, że dwie, bo trochę rozpierdolu było. No pięknie, dwie gwiazdeczki. O, tu jest troszeczkę tych ptaszków, ale mamy nasze ptaszki. Troszeczkę niżej. Wow. Lipa. Nie mamy już żadnego ptaszka. A te ptaszki w kletkach jeszcze zostały. No trudno. Damy radę następnym razem. Następny poziom bez przejścia tamtego wybraliśmy? Nie wiem. Najprawdopodobniej chciałem wjechać w kartony, ale nie wyszło. Kurczę, a spadniesz, ptaszku. Tak. Pięknie. Pięknie, pięknie spadł. Następny poziom. Tego już nie było czasem? Nie. Nie mówcie, że zrobimy to za pierwszym razem. Proszę, chcę tak, chcę. Pięknie. Tak powietrzem tam podmuchałem, żeby to wszystko spadło. No sweet. Następny level. Bombardiery teraz.
Pięknie, tam to też spadnie? Tak, pięknie. Jest naprawdę super. Nie wiem, tak sobie myślę, czy Star Wars, czy to Rio jest lepsze. Napiszcie w komentarzach, które wam się bardzo podoba, bardziej podoba mi. To jest w ogóle, to sprawia taką frajdę. To w ogóle Angry Birdsy, od zawsze lubiłem Angry Birdsy. Angry Birdsy mają w sobie coś takiego innego po prostu. Oj, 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 jeszcze tu teraz to jedno. A i wyżej. Dobra, jest. Jedna gwiazdeczka, może dwie, bo troszeczkę burdelu. Nie, jedna. Jedna. Dobra. Teraz trochę tu już tego syfu jest. A i tamtej nie daliśmy rady zbić, ale to nic. Czy nam się uda? Kurczę, ani tego, ani tego. Nie, nie uda się. Nie uda się. Musimy przejść ten poziom jeszcze raz. Chyba że nie. Po prostu następny poziom. Jak któregoś się nie uda, no to trudno. A, tu jest kamień, niepotrzebnie. Troszeczkę wyżej. Ajajaj, chciałem trafić pomiędzy, to nie do końca mi wyszło. TNT powinno... Nie, nie rozkurwi, myślałem. Trudno. No. Dalej, dalej, dalej. Następny poziom chciałem. Szybciuteńko. Aha. To niby podskakuje na tych. No dalej. I to co, będzie tak skakało wieczność? Nie, to zaraz wypchnie, chociaż tamto. Zwała? No ja chcę kolejny poziom. O, tamto się zaraz obali. Nie, ustało w pionie. O, a tamto się rozwaliło. Aha, tu są ptaszki, nie udało się. Dobra, to kolejny znowu. Hops, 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 hops. Hops, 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 hops. Jadymy. Tamto nie spadnie? O, lipa.
Spadnie, ale tutaj te dwa zostały. I co? Następny poziom znowu nie udało się przejść. No trudno. Ale jest fajnie. Dobra, następna gra. Aha. Patrzcie, tu przeszliśmy już. Przeszliśmy już tutaj te trzy. Nie, przeszliśmy cały ten. Od 1 do 15. Teraz te. Dobra, ale 10 minutek, więc liczę na wasze pozytywne oceny, komentarze i czekajcie na następny odcinek z Angry Birds i nie tylko. I w następnym odcinku zaczniemy te następne poziomy. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!